Księga Nahuma, rozdział 1. Wyrocznia o Niniwie. Księga widzenia Nahuma z Elkosz. Bogiem żarliwym i mściwym jest Pan. Mściwy jest Pan i pełen gniewu. Mści się Pan na swoich wrogach i wybucha gniewem na swoich nieprzyjaciół. Pan jest cierpliwy i pełen łaski, lecz na pewno sprawi, że winny nie ujdzie bezkarnie. Jego droga jest w burzy i wichrze, a chmura jest prochem pod jego nogami. On gromi morze i wysusza je, sprawia, że wszystkie rzeki wysychają. Omdlewa Baszan i Karmel, a kwiat Libanu więdnie. Góry drżą przed nim, a pagórki się rozpływają. Ziemia staje się przed nim pustynią, smucą się wszyscy jej mieszkańcy. Kto ostoi się przed jego srogością? Kto wytrwa wobec zapalczywości jego gniewu? Jego zawziętość roznieca się jak ogień, a skały rozpadają się przed nim. Dobry jest Pan, ostoją jest w dniu ucisku. On zna tych, którzy mu ufają. Przeprowadza ich przez wezbrane fale, lecz niszczy swoich przeciwników, a swoich nieprzyjaciół wpędza w mrok. Co zamyślacie przeciwko Panu? On dokona zniszczenia. Nie nastanie po raz drugi ucisk. Biada miastu cierniem porośniętemu, które jest pełne lwów, spalone zostanie jak suche ściernisko. Z ciebie wyszedł ten, który umyślił zło przeciw Panu i doradzał nikczemnie. Tak mówi Pan, chociaż są nietknięci i tak liczni, jednak znikną i przeminą. Wprawdzie poniżyłem cię, lecz już cię nie poniżę. Otóż teraz złamię jego jarzmo, które ciąży na tobie, i rozerwę twoje więzy. Przeciwko tobie wydał Pan rozkaz, twoje imię już nigdy nie będzie wspomniane. Ze świątyni twojego Boga usunę posąg Ryty i Lany i przygotuję ci grób z piętnem hańby.
Księga Nahuma, rozdział 2. Oto są na górach nogi zwiastuna ogłaszającego radosną wieść o pokoju. Judo, obchodź swoje święta, wypełniaj swoje śluby, gdyż niegodziwiec już nie będzie cię najeżdżał. Jest on do szczętu zniszczony. Nadciąga przeciwko tobie pogromca, wzmocnij więc strażę. Przepatrz drogę, przepasz biodra, zbierz wszystkie swoje siły, gdyż Pan przywróci wspaniałość Jakuba, jak wspaniałość Izraela. Grabieżcy bowiem ograbili ich i zniszczyli ich latorośle. Tarcza jego bohaterów czerwona jak krew, jego wojownicy odziani w szkarłat. Rydwany błyszczą jak ogień pochodni w dniu apelu, rumaki drżą. Po ulicach huczą rydwany, turkoczą tu i tam po placach. Wyglądają jak pochodnie, pędzą jak błyskawice. Wzywa swoich dowódców, nikt nie chwieje się w szeregach. Podchodzą szybko do murów, dach ochronny jest gotów. Już otwarto śluzy rzeczne, w pałacu królewskim szerzy się popłoch. Wyprowadzają władczynię jako jeńca, zabierają jej służebne. Te łkają jak gołębie i biją się w piersi. Sama Niniwa podobna jest do stawu, którego wody odpływają z hukiem, a choć wołają stójcie, stójcie, jednak nikt się nie odwraca. Złupcie srebro, złupcie złoto, skarbiec jest niewyczerpany, klejnotów wielka obfitość, pustka, pustkowie i spustoszenie, serce zwątpiałe, dygocące kolana, wszystkie biodra drżą, twarze wszystkich rozpalone. Gdzie jest teraz jaskinia lwów i legowisko lwich szczeniąt? Dokąd zachodził lew i lwica i ich młode, a nie było nikogo, kto by go wystraszył. Lew porywał dla swoich szczeniąt i dusił dla swoich lwic, napełniał łupem swoje jaskinie i zdobyczą swoje legowiska. Oto ja wystąpię przeciwko tobie, mówi Pan zastępów. Puszczę z dymem twoje rydwany, twoje szczenięta zniszczy miecz. Położę kres twojemu łupiestwu w kraju, już nie będzie słychać głosu twoich posłów.
Księga Nahuma, rozdział 3. Biada krwawemu miastu. Wszystko w nim jest oszustwem, pełno w nim łupu, nie ma końca grabieży. Słuchaj, trzask bicza. Słuchaj, stukot kół, tentent koni i podskakujące rydwany. Rumaki stają dęba, iskrzą się miecze, lśnią dzidy. Jest wielu zabitych, dużo trupów, bezkresna ilość zwłok, potykają się o trupy. Z powodu wielkiej rozpusty nierządnicy, powabnej, uroczej, czarownej, oszałamiającej narody swoim nagim ciałem, a ludy swoimi czarami. Oto ja wystąpię przeciwko Tobie, mówi Pan zastępów. Podniosę poły Twoich szat na Twoją twarz i pokażę ludom Twoją nagość, a królestwom Twoją sromotę. I obrzucę Cię brudami, zelżę Cię i uczynię Cię widowiskiem. Ktokolwiek Cię zobaczy, będzie uciekał przed Tobą, mówiąc: Niniwa jest zburzona. Któż jej będzie żałował? Nie mogę znaleźć dla Ciebie pocieszycieli. Czy jesteś lepsza niż No Ammon, które leżało nad Nilem, otoczone zewsząd wodami? Morze było jego wałem, wody jego murem. Jego siłą była ziemia murzyńska i Egipt bezkresny. Put i Libijczycy byli jego pomocą. Lecz i ono poszło na wygnanie, wzięte w niewolę. Także jego niemowlęta roztrzaskiwano na rogach wszystkich ulic. O jego znakomitych rzucano losy, wszystkich jego wielkich zakuto w kajdany. Także ty będziesz upojona i omdlała. Także ty będziesz szukała schronienia przed nieprzyjacielem. Wszystkie twoje twierdze są jak drzewa figowe z wczesnymi owocami. Gdy się nimi potrząśnie, wpadają do ust jedzącego. Oto wojownicy wśród ciebie zniewieścieli. Bramy twojej ziemi otworzą na oścież twoim nieprzyjaciołom, ogień pożre twoje zawory. Naczerp sobie wody na czas oblężenia, wzmocnij swoje obwarowania, wejdź w błoto i depcz glinę, weź do rąk formę do cegieł. I tak strawi cię ogień, wytnie cię miecz, pożre cię jak szarańcza. Rozmnażaj się jak szarańcza, rozmnażaj się jak koniki polne. Namnożyłaś swoich handlarzy więcej niż gwiazd na niebie. Jak szarańcza rozciąga skrzydełka i odlatuje, tak odlecą.
Twoi urzędnicy są jak szarańcza, a twoi pisarze jak roje koników polnych, które leżą na murach w czas chłodu, lecz gdy słońce wschodzi, odlatują i nie wiadomo, gdzie są. Zasnęli twoi pasterze, królu asyryjski, zdrzemnęli się twoi bohaterowie. Twój lud jest rozproszony po górach, a nikt ich nie zgromadza. Nie ma lekarstwa na twoje zranienie. Nieuleczalna jest twoja rana. Ktokolwiek słyszy wieść o tobie, klaszcze w dłonie nad tobą, bo kogóż nie dotykało ustawicznie twoje okrucieństwo.